Tu Benio, o tu kolega Bartek.
Siema.
Przyjechał z Holandii na fajerwerki, bo tam nie wolno, więc wiecie. Dobra, mamy tutaj, zobaczcie, taki zestawik Joker, rakietki, kamikadze, jakieś tam piratki, jakieś i zimne ognie. No i rakietki Diablo. Diablo trzydzieści pięć złotych kosztują. Ten zestawik dwadzieścia sześć, Joker. I rakiety, i zestawik znajdziecie na Lemfire sklepie, inaczej Pyroshell, bo też raz się to przekształca. Tam macie kod rabatowy od Benia, Prywaciarz dziesięć, także zapraszam Was na zakupy, a my się zaraz łączymy, jak sobie wszystko przygotujemy. Także lecimy z teścikiem. I lecimy z rakietami Diablo. Jeszcze chciałem jedno wspomnieć. Nie ma dzisiaj młodej mojej, bo chora, ale bardzo chciała przyjechać. Ona zawsze jeździ ze mną, także pozdrawiam moją młodą, niech się kuruje. No i dawaj, Bartek. Lecimy z koksem. Małe rakietki to na pewno takie do zabawy będą. O, poszło. O, o! Ty, jak głośno ten crackling był. No, no odpalaj, nawet po dwie możesz. No, fajna. Fajna. Fajna, fajna. O, o, poszła. O, migotanko. Tu jakieś bzyczki były. Fajne, fajne. Fajne, głośne takie, nie? Głośne, głośne. Dobra, zaraz się łączymy. Te, teraz, teraz będzie ten zestawik dla, do zabawy Joker. Dobra, lecimy z tym Jokerem zestawem. O, tu są takie petarki, coś, o, widzicie, zimne ognie, no to każdy zna zimne ognie. Rakietki się zaraz też odpalimy. Tu jest jakiś taki kamikadze jeszcze i tam petardki takie, o, o, takie dziwne, takie dziwne, dobra. Zimne ognie już się dopalają, ja idę. Bartek, pierwszy, yy, pierw te yy, rakietki, nie? Taki zestawik na pewno przed Sylwestrem do zabawy z dzieciakiem. Dobra, możesz rakietki odpalać. Jedna sztuczka leci. Wow! I głośne. No już te są większe. Patyczek koło ciebie spadł.
Widziałem właśnie, prawie mnie uderzył.
Nie lecą wysoko i... O, migotanko. Ale są głośne trochę. Trochę takie głośnawe, głośnawe.
Uważaj na patyczki. Jak zwykle awaria palnika. Dobra. Poszła. Ło!
Strasznie szybko wybuchają.
No i szybko startują tak naprawdę, ale bardzo nisko, nie? Nisko, nie są wysoko, nie?
Ostatnio.
Ostatnia. Dobra. No i weź tego kamikadze. Może tam wystartuje. Tam jeden był. Motylek. Kamikadze. Nie mamy, tu jest pole. O, wystartował. O, jak to motylek. No i dobra, te dwie petardki. Rzuć tam przez siebie. O, człowieku. No tak, no bo to, to takie do zabawy, nie? No i widzicie, taki teścik. Także do zabawy, owszem, te Diablo też. Więc zawsze przed Sylwestrem można wyjść. Ocenicie sami, wiadomo, jak wam zawsze powtarzam. Pozdrawiam i zapraszam do sklepu. Cześć.